Papugi faliste rosną na strychu. Jestem posiadaczem papużki falistej. Nazywa się Dyzio. Ma kremowe ubarwienie. Wszystko było z nim dobrze do czasu, gdy nie dostał się na strych po raz pierwszy. Strych jest drewniany i pusty, nic poza schodami i poręczą tam nie ma. Pierwszy raz, gdy go wypuściłem, nie zauważyłem niczego dziwnego. Dyzio był zaciekawiony domem. Latał po nim, zatrzymując się przy obiektach, które go ciekawiły. Na przykład na roślinach i karniszach. Wszystko było normalne do czasu, gdy Dyzio nie zauważył schodów na strych. Ptak zatrzymał się przy nich, chwilę się im przyglądał, a potem wleciał na strych. Dyzio zmęczył się lotem po domu, co skłoniło go do krótkiego odpoczynku na poręczy. Dyzio rozglądał się po strychu, jego głowa ruszała się raz w lewo, raz w prawo. Do czasu, aż nie spojrzał w górę. Wtedy zamarł. Poleciał aż do sufitu. Patrzyłem zaciekawiony na to, co ten ptak wyrabia. Przyglądał się krokwiom na suficie. Podleciał blisko podpory. Złapał się dziobem o krawędź. Dyzio zawisł na krokwi. Byłem oszołomiony jego czynem. Zwierz był odwrócony do mnie plecami. Wpatrywałem się w jego zakrzywione jak parabola plecy. Dyzio po chwili wiszenia wrócił do lotu. Ptak polatał po strychu i wrócił na dół. Dyzio usiadł na krześle. Wpatrywał się w moją twarz. Dyziu! Chcesz wrócić do klatki? Zapytałem ptaka, patrząc w jego stronę. Ptak zdawał się rozumieć, co do niego mówię. Otworzyłem drzwiczki jego klatki, ptak wskoczył do niej. Było to bardzo nietypowe dla niego, gdyż nigdy nie chciał wracać do klatki. Trzeba było go wabić smacznymi kąskami. Codziennie wypuszczałem go przez następny tydzień. Dyzio wydawał się większy i mądrzejszy. Przedstawiciel ptasiego rodu zdawał się wiedzieć o czymś, o czym ja nie wiedziałem. Postanowiłem go szpiegować. Poszedłem do salonu. Salon ma żółte ściany i drewnianą podłogę. Na podłodze leży perski dywan, kanapa stoi przy ścianie między oknami, na których wiszą zasłony. Naprzeciwko kanapy po prawej stronie stoi wąska komoda z klatką Dyzia. Przy drzwiach do mojego pokoju znajduje się okazała szafka z dużymi drzwiami. Wszedłem do szafki. Zaobserwowałem, że Dyzio samodzielnie wyszedł z klatki. Wywołało to zamyt w mojej głowie. Ptak wleciał na strych. Zgaduję, że usiadł na poręczy albo zawisł na krokwi. Szafka była niewygodna, ciasna. Jej drzwiczki było lekko uchylone, bym coś widział przez szparę. Po kilku minutach Dyzio wrócił do dużego pokoju. Był ogromny. Ptak był rozmiaru okazałego gołębia. Ptaszysko z trudem wgramoliło się do klatki. Wyturlałem się z szafki. Dyzio spoglądał na mnie zdegustowany. Zapytałem papugę, czemu jej ciało jest takie wielkie. Ptak udawał, że mnie nie rozumie. Zapytałem go ponownie. Ptaszyna zdawała się poirytowana moimi pytaniami.
Zadałem mu pytanie po raz trzeci i zarazem ostatni. Ptak zaczął wrzeszczeć na mnie coś po ptasiemu. Spojrzałem na niego z wyrzutem i poszedłem do sypialni. Poszedłem do sypialni po jedzenie, by go przekonać drogą kulinarną. Gdy doszedłem do pokoju, usłyszałem rumor z salonu. Lekko mnie to przeraziło. Dyzio mógł coś zwalić albo zostawić na mnie zasadzkę. Cicho jak mysz przydeptałem do dużego pokoju. Dyzio zwalił klatkę z szafki. Ptak wgapiwał się w rozlaną wodę na dywanie. Dyzio był ogromny. Na oko był rozmiaru szafki, obok której stał ptak. Spojrzał na mnie z iście morderczym wzrokiem.
O, Andrzeju, widzę, że zauważyłeś, jak potężny i światły jestem.
Dyzio oznajmił, patrząc mi prosto w oczy. Głos Dyzia był niski, szorstki, przede wszystkim bez emocji. Typowy głos papugi falistej. Dyzio, zademonstruj swoją inteligencję, powiedziałem, patrząc na ptaka z niecnym uśmieszkiem. Dyzio zamarł w miejscu, gdy wypowiedziałem te słowa.
Dyzio, ty mnie tak, ty mnie nazywasz Dyziem?
Papuga krzyknęła, wtrącając w te słowa wrzaski po papuziemu.
Nazywam się Delta, Delta Sofito. To takie mądre i matematyczne imię, nie tak głupie jak Dyzio.
Papuga wykrzyknęła, nieznacznie się do mnie zbliżając. Prosiłem cię o zademonstrowanie swojej inteligencji, a nie o monologi, lekko znudzony odpowiedziałem.
Yy, umiem obliczyć deltę.
Ptak oznajmił. Dobra, to ja oblicz, powiedziałem, patrząc na papugę z góry.
Więc cztery iks do drugiej odjąć siedem iks dodać trzy równa się zero.
Rzekł ptak.
Yy, delta to jeden.
Dyzio odpowiedział.
X jeden i iks dwa to yy, trzy czwarte i jeden. Widzisz, jaki jestem mądry, Andrzeju?
Ptak oświadczył.
A teraz kolej na ciebie, byś obliczył deltę.
Papuga rzekła.
dwa iks do drugiej odjąć trzy iks dodać pięć równa się zero.
Oznajmił Dyzio. Trudno mi jest do tego się przyznać przed ptakiem, który nie jest w stanie rozpoznać swojego odbicia w lustrze, ale... Zawstydzony odpowiedziałem, patrząc w inną stronę.
Ale! Jakie znowu ale?
Dyzio mi przerwał. Dyziu, nie umiem obliczyć delty. Wymamrotałem.
Jak śmiesz, jak śmiesz, ty chochliku śmierdzący, zwracać się do mnie pert Dyzio! Mówiłem ci, byś zwracał się do mnie pert Delta! W ramach przeprosin masz się do mnie zwracać, wielka deltoidalna eminencjo! Jesteś głupolem, Andrzeju, że nie umiesz obliczyć delty!
Dyzio wykrzyczał, wzbijając się do lotu. <laughs> Zaśmiałem się. Dyzio był wściekły, próbował wyrwać mi z ręki worek z ziarnem. Walczyłem z nim o jedzenie. Dyzio mnie mocno udziałał w nadgarstek. Upuściłem cel jego agresji. Trochę krwi na niego pokapało.
Andrzeju, ten wysiłek umysłowy spowod- spowodowany obliczaniem delty sprawił, że zgłodniałem.
Dyzio odpowiedział, schylając się po jedzenie.
Ptak zrobił dziurę w opakowaniu. Wygląda na to, że, wi- że wielka deltoidalna eminencja nie potrafi otworzyć woreczka z ziarnem. Dyzio jadł ziarno i brutalnie rozrywał worek. Ziarno przyklejało się do krwi na dziobie ptaszyska. Zwierz musiał to zauważyć, bo przestał jeść. Ptak potarł dziobem o dywan, brudząc go. Dyzio wędrował po pokoju, dziobał rośliny. Był spokojny. Przyszedłem do kuchni po bandaże i wodę utlenioną. Polałem uraz wodą utlenioną. Piekło mnie to niemiłosiernie. Zabandażowałem krwawiący nadgarstek. Wyszedłem z domu, by pojechać autobusem do szpitala. Boże.